Dzień jedenasty, część druga. Część druga, czyli przechodzimy do części właściwej, czyli promocja dzisiejszego dnia.
Tak. Jeżeli ktoś trafił y, od razu na ten filmik, to zapraszamy do części pierwszej, która będzie tu podlinkowana, bo tam mamy do powiedzenia, że tak.
Chyba że kiepsko zmontujemy, to będzie link, ale postaramy się zmontować dobrze.
Więc y, jest wielka kumulacja. Na czym polega wielka kumulacja? Dowiecie się w tym filmiku. A teraz przechodzimy do promocji dzisiejszego dnia. A dzisiaj w promocji jest...
Tam, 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 taram, tam.
Tadam, tam, tadam, tam, tadam.
Dalej podbijamy egzoplanety.
Tak, dalej podbijamy egzoplanety, ale tym razem egzoplanety nie będą w towarzystwie mm, mat.
Mat, dodatków, mat z dodatkami, dodatków z matami i kombinacji naszych produktów różnych, tylko będzie z czymś innym.
Tak. Tak. Tak, ponieważ jak, jak, jak część osób może wie albo nie wie, jeżeli nie wie i nie chce wiedzieć, to się i tak dowie teraz.
Ha, ha. To i tak się dowie.
<laughs>
Jesteśmy zdrowo walnięci na punkcie Lego.
Tak.
Figurek Lego, zestawów Lego, różnego rodzaju rzeczy Lego podobnych.
Tak.
W związku z...
Które wywołują u nas nerdgazm.
Tak, w związku z czym?
Z tym postanowiliśmy do każdego z...
Z tym. Do tego dodać,
Tak, do zakupu, do zakupu, ale e, dzisiaj spośród wszystkich osób, które kupią egzoplanety, które będą w promocji, ile, ile procentowej promocji?
nie wiem ile procentowej liczba y.
dwadzieścia, dwadzieścia procent promocji.
No chciałem od razu powiedzieć, ile liczba y wyniesie, no ale dobra, no to sami sobie zobaczycie, ile wyniesie liczba y, dwadzieścia procent promocji.
Tak.
A
Do, spośród tych wszystkich dzisiejszych zamówień wylosujemy dziesięć, które wraz z grą dostaną coś, co uwielbiamy. Coś przesłodkiego, przefantastycznego. Czyli
figurkę. Ha, ha, ha.
figurkę kosmonauty Lego.
Daj go bliżej, daj go bliżej, daj go bliżej.
Tego bliżej, tego bliżej, tego bliżej. Widzisz go?
Dobra, już go widać, już go widać. Ha. Czyli będziecie mogli sobie e, zamiast tego z e, tej choinki, która jest w egzoplanetach, jak to niektórzy mówią w wersji kickstarterowej, a to był wahadłowiec, e, to będziecie sobie mogli polatać takim oto kosmitą.
Tak. Czyli figurka kosmonauty, dziesięć dzisiejszych zamówień dostaną taką figurkę.
E,
Z tą figurką będzie też y, krótka gazetka, ale tą gazetkę dacie dziecku, a sami będziecie się bawić.
tak. Tą figurką. Ha, ha, ha.
Tak.
Czyli dziesięć osób, które kupi egzoplanety e, w dniu dzisiejszym i do końca akcji?
Więc figurka Lego.
A co tam, zróbmy sobie taką promocję.
Tak.
Co? Zróbmy sobie taką promocję. Do końca akcji, czyli to będzie stała promocja, ten produkt, jak sobie go tam klikniecie na naszym sklepie i kupicie po prostu, to każda z tych osób, ka-, ka-, pierwsze dziesięć osób, nie pierwsze dziesięć, losujemy, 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 czyli dziesięć osób, które wylosujemy, dostanie jeszcze tą figurkę do kompletu.
Nie. Losujemy. Ale co, co więcej, ta figurka ląduje również w naszej puli.
Tak jest, czyli do, lo, ląduje do kartona Świętego Mikołaja, do wielkiej kumulacji ląduje ta figurka, więc leć.
W naszej puli wielkiej, wielkiej yy, kumulacji. Tak.
I poleciał. Także dzięki, do jutra.
I poleciał. Jingle bells!